W dzisiejszym odcinku.
Mama u kosmetyczki, więc my mamy czas na męski dzień. Dzień dobry, sobotni poranku. Mama u kosmetyczki, więc my mamy czas na męski dzień. Jedziemy oglądać ptaszki. Jesteś chłopakiem, ale lubisz męskie sprawy, co? Kacio, ale to nie taki męski dzień miał być. Ty już tu autami się bawisz?
Nie, po prostu robię to lekami.
Dla Kajtka to robisz? Ja widzę, że ty tu się samochodami normalnie bawisz.
Nie bawię się.
Męski dzień to męski dzień, tak? Idziemy przez piękne polskie wsi w czasie żniwów. O, są krowy. Chyba dojeżdżamy. Na pewno tu. Za jakie parkingi porobione. Tutaj z nami jest dzisiaj Kajtuś, wujo Arasz, modelarz, pilot obiektów latających, modeli latających, a tu już fruwają wariaty. No i jest wujo Michał z nami. Lokalny przedsiębiorca. A tutaj dużo pasjonatów. Tutaj dużo gości. Tutaj mamy walkę powietrzną. Modele latają z tasiemką i należy przeciąć tasiemkę. Przed chwilą dwa się trafiły. O, i takie tasiemki mają. No tutaj jeszcze takie modele wojenne. Tutaj widać członkowie klubu modelarskiego. Lata? To jego syn lata? Nie? Czy sędzia?
Nie wiem, nie wiem.
A tam ma samolot.
Jeden jest sędzia, jeden jest, nie wiem.
No właśnie. Ocenia straty.
O,
O, jest i połamany.
to są takie, wiesz co, takie lepianki.
Lepianki.
Tak, bo to są takie, tak,
<laughs> Ze styropianu, czy nie? Takie do rozbicia. Te też.
to są takie, tak, to wszystko styropiany są.
Te też takie.
To nie są modele, wiesz, takie porządne, fajne.
A, no tak. Ale było trafienie.
O, to Paweł.
Tutaj końcówka ewidentnie jeden atakuje, drugi ucieka. Niemcy, Niemcy. Lądujemy.
Na razie.
O! O!
No, można się pobawić moimi, jak z takim ważnym panem jesteś tutaj.
Chodźcie. Kajtek będzie otwierał.
Możesz go dotknąć.
Z panem Markiem, którego wszyscy znają.
Wow.
Człowiek, który jak pojechał do Rzymu, to wszyscy się pytali, kto jest ten w białym ubrany koło Arka.
A, no tak.
Widzisz? No, tego można dotknąć.
Sława, sława, sława.
A ten się poczuł.
Cały rozwalony.
Cały cześć Grzesiu.
Cześć, poklej. Dzień dobry. Ale modeli, co?
Zjarał się po prostu. No ale ty nie rusz.
Ja.
Chcesz obejrzeć tego?
Prawda.
Proszę.
Wymiana, proszę.
Tym to i dziadek latał.
Taki duży.
O, już cały elektryk.
Nie ruszaj. No już, odłożymy. Widzisz? Ale nie... Musisz być u mnie na
55 sekund.
Jak ja ci pozwolę, to tak. A tu jest taki...
Idziesz z chęcią zobaczyć coś?
No wiem.
Idę tego śmigłowca obejrzeć.
Pawełek nie będzie chyba...
Ale maszyna!
Wow!
Wow, tak.
To jest helikopter.
Powiedz, takiego to ja chcę. Na gwiazdkę. Powiedz, dziadek, na gwiazdkę.
Super, zakryjemy.
Jaki koszt?
Nie mam pojęcia.
Co?
<laughs> Arek, wujo Arek na pewno sprawdzał. Bo już odkłada dla Kajtusia.
Co? No.
No, myślę, że spokojnie.
To jeszcze bez paliwa.
3, 2, 1.
A który
Minęła pierwsza minuta. A tutaj mamy modele dostosowane tylko i wyłącznie do tych zawodów. To są zawody tak zwane FPV, czyli First Person View. Pilot lata z goglami na oczach, nie patrzy na model, tylko patrzy z poziomu modelu. Tak? On widzi to, co widzi kamera. Oprócz tego pilot ma na modelu zamontowany karabin maszynowy, oczywiście tak trochę w cudzysłowie. Jest to czujnik o bardzo wąskiej wiązce, czujnik podczerwieni, a na modelach kolegów, przeciwników Są emitery tej podczerwieni. No i jeżeli ten czujnik zobaczy ten model, o, kolejny model teraz poszedł do startu, tak, i będzie za chwilę walka. Tutaj walczą tylko cztery modele. Zwróćcie Państwo uwagę, że
Minęła druga minuta.
bardziej tak statecznie, tak. Szczerze mówiąc, żeby dorwać tego przeciwnika w pole widzenia i zestrzelić, bo pilot musi nacisnąć przycisk na aparaturze, żeby było zaliczone zestrzelenie. Nie tylko, że czujniki się widzą, ale pilot musi nacisnąć czujnik. O, w tej chwili widać już taką kołową walkę, już jeden za drugim próbuje lecieć i go zestrzelić. Po co są tutaj te wstążeczki? Te wstążeczki są, one nie służą do obcinania. Tutaj chodzi o to, że ci, którzy mają starszy model aparatury, starszy model podglądu, wyraźniej widzą model przeciwnika. Ci, którzy są na cyfrowych urządzeniach, widzą ten model doskonale, a na analogowych, no niestety ta widoczność jest mniejsza i
Minęła trzecia minuta.
po to są te wstążeczki, żeby model przeciwnika był lepiej widoczny. Tu mogą latać w konkurencji cztery modele. Widzicie Państwo, już dwa na samym początku się wyeliminowały z różnych przyczyn, pewnie technicznych również. No niestety ta technika potrafi być zawodna. No ale te dwa, co tutaj latają, no widać, że naprawdę walczą na całkiem niezłym poziomie. A wbrew pozorom na tych goglach mają dosyć ograniczone pole widzenia. Co tu jest jeszcze ograniczeniem w ogóle w takich modelach w walce powietrznej? Ograniczeniem jest ilość paliwa, czyli pojemność akumulatora. Oni wszyscy mają
Minuta do końca walki.
takie same akumulatory, trochę inne oczywiście, trochę większe w tych modelach FPV, bo te modele potrzebują dużo więcej mocy, są cięższe, no i mniejsze w tych modelach. Piękna beczka była tutaj, jak uciekał. Warto naprawdę podziwiać kunszt tych modelarzy. Zresztą tak naprawdę za latanie FPV biorą się modelarze, którzy już wcześniej naprawdę dużo umiejętności zdobyli. To jest tak zwana klasa standard, czyli właśnie te modele przystosowane do tej walki.
Ostatnie 30 sekund walki.
One mają po jednym karabinie, po dwa czujniki na swoim pokładzie, po dwa emitery podczerwieni, ale myślę, że dzisiaj to zobaczymy też tak zwaną klasę Open. Te modele będą większe, będą jeszcze ładniej, myślę, latały, tak bardziej płynnie, bo to płynne latanie dla mnie jako pilota bardzo, bardzo mi się podoba, tak?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Płynne latanie.
Koniec walki.
Ma być lądowaniem w polu.
Myślę, że należą się brawa dla tych panów. No to są wszyscy, nie tylko, są też Polacy, ale większość z tych zawodników to są zawodnicy z zagranicy.
Kto chciałby się schłodzić, zapraszamy do kurtyny wodnej.
No i na pozostałe atrakcje, tam symulator już młodzi ludzie ujeżdżają. Symulator modeli oczywiście. No, mamy oprócz tego stanowisko komercyjne z modelami, z karabinami, nie wiem tam jeszcze jakie zabawki są, latawce. No i oczywiście żołnierze, którzy poopowiadają o służbie wojskowej, pokażą, zademonstrują spadochrony, bo to jest ich dzisiejsza atrakcja. Broni nie mają. Tak, będzie kolejny pokaz takiego modelu, który też F-22, Raptor, mały modelik, ale pewnie będzie sporo w powietrzu pokazywał również. Zapraszamy do oglądania. Model też bez podwozia.
Poczekamy jeszcze chwilę, bo za 5 minut mają tam przyjeżdżamy. Tutaj sobie chyba czekamy latem.
No tak. Co myślisz? Chcesz takie pomalować? Torbę sobie? Tak, poprosimy jedną. Idź tam, usiądź koło dziewczynki.
7, 6,
Idź pomaluj. Zapytaj dziewczynkę, jak ma na imię.
3,
To jest Hanna.
1. Jeszcze takim
Jest i lemoniada, i poczęstunek.
tylko ptakiem, nie wiem co to jest. Przypomina to orła troszeczkę, tak? Też bardzo ładnie lata.
Cenię co łaska.
Oni oczywiście są na różnych częstotliwościach, także bez problemu będą mogli.
Kajtuś, idź tam do Hanciola. Nie chcesz malować?
To model o nazwie Meridian. Marek Meridianem jest tam dalej i startuje kolejna akrobatka.
O, jest i ciacho. Będziesz jadł ciacho?
O, akrobatka bardzo szybko. I jeden robi beczki, i drugi robi
Co to za ciacha?
Jest poczęstunek.
beczki. Marek robi piękną pętlę. Nie, przepraszam, to też był w zasadzie zawrót Immelmana. Zaczął jak do pętli. A kto czeka w kolejce do symulatora, proszę cierpliwie czekać, zaraz tam pójdzie. I pójdę. I znowu mamy lot na śmigle, tak? Zawis. Współczesne akrobatki, nie wszystkie, oczywiście to zależy od masy modelu, od jego ciężaru, mają takie możliwości. Lot był. Marek już nam też się zniża meridianem. Pewnie będzie się powolutku szykował do lądowania. Pamiętajcie, że zarówno samoloty, jak i modele najlepiej im się ląduje pod wiatr, czyli wtedy ich prędkość w stosunku do strug jest stosunkowo duża, a w stosunku do ziemi mniejsza.
Co to, już całe zrobione? Wow, super. I to żelazkiem trzeba później przejechać, tak? I utrwalić. Super.
Zerwało.
Żeby nie zeszło. No to super. Jak tam Kajtusiowi idzie? Fajny taki męski wyjazd.
Fajny, ty lubisz takie zajęcia, nie?
Tam są donaty, a jestem głodna.
No to leć sobie weź. Jak tam Kajtuś idzie? Ty masz taki myśliwiec. Odrzutowy. Ładnie. Klub modelarza też musi się tutaj posilić.
Dla obserwujących informacja, że piloci zawodnicy się posilają.
Polatali, to zgłodnieli.
Tak oczywiście, jeśli później jak pilot... Przed chwilą model czerwono-biało-niebieski miał przewagę wysokości, już jej w zasadzie nie ma.
No i jest powód, dla którego tu przyjechaliśmy.
3, 2, 1.
Byłeś, widziałeś, ile Zawiercie przywiozło ten. Chcesz mieć sprzątanie styropianu na balkonie? A tak powietrzny będzie. Na balkonie.
Pilot w strefie. Drugi pilot w strefie, uwaga. A piloci robią co mogą, żeby przetrwać i zniszczyć przeciwnika. Tak jak to było w czasie I wojny światowej, znowu start nieudany. I pilot w strefie kolejny, jeden wraca z modelem. Może uda się go uruchomić i polecieć dalej. Dalej 4, 5 w powietrzu. Kolejna próba ataku naziemnego. Nieudana i od razu była próba cięcia taśmy. Też naprawdę niewiele brakowało, żeby ściąć tą taśmę. Ale 5 modeli mamy, 6, przepraszam, w powietrzu. I jeden widać, że wiezie dwie wstążeczki, czyli ciął koledze.
O, dwie wstążki.
No jeden jest już bez wstążeczki, czyli
Żółty bez.
został trafiony. Kolejna próba nieudana tym razem. Atakowania celu naziemnego.
Co oni te słupki jeszcze trafiają?
I tu pewnie będzie kolejna.
Tak.
No cel dotknięty, ale naprawdę nie wiem, jak to regulamin na ten temat mówi, czy musi być strącony, czy wystarczy, że został dotknięty.
A, trzeba go strącić.
O, niestety, niestety mamy kolizję.
O!
Na szczęście nie w kukurydze, bo ta kukurydza dzisiaj no, robi dużo szkód. Pilot w strefie. Czyli jeden z modeli okazał się mocniejszy, drugi niestety tego nie przetrwał. No jak widzimy, dwa modele latają z większą ilością wstążeczek, czyli że na pewno zestrzeliły przeciwnika, trafiły przeciwnika.
Ten z dwoma tego atakuje. A Kajtuś jaki kolor?
A oczywiście nie jest to samolot odrzutowy, tylko napędzany śmigłem, ale sylwetkę pięknie przypomina bojowego samolotu czasów, no można powiedzieć, zimnej wojny jeszcze.
Idziemy, idziemy.
Pięknie, statecznie. Z powrotem nad Warszawą.
O to chodziło, Kajtuś?
Pięknie i podejrzewam, że ten samolot właśnie w ten sposób lata, taki statecznie, spokojny.
Taka miała być? O, prawdziwy Cookie Monster.
Znaczy tutaj akurat warunki atmosferyczne przeszkadzają takiemu stosunkowo niewielkiemu modelowi,
I Haciol już prawie skończył swoją.
ale
Grochuwa chyba dobra, skoro wojskowi też się zajadają. W domu.
Dlaczego?
No czeka na ciebie, stęskniła się za tobą.
A oni gdzie?
No i tak tutaj się spędza sobotnie poranki. Pogoda sprzyjała. I wracamy do domu na obiadek. Fajnie było? Podobają ci się takie chłopskie wypady? Może być?
To nie są chłopskie, to są dziewczyńskie chłopskie.
To nie był chłopski? Był trochę chłopski.
To są dziewczyńskie chłopskie.
Dziewczyńskie chłopskie.
To musi być same chłopaki.
Dobra.
Bardzo dziękuję, że dotrwałeś do końca. Zapraszam do subskrypcji, do łapek w górę. Na pewno będzie więcej filmów.